Witam w kolejnym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. Dziś opowiem, jak ukorzenić hoję. Hoja to jest taka roślina, która jest taką, takim pnączem. Normalnie u mnie wisi, ale dla wygody, żeby łatwiej było nagrywać, to ją ściągłem normalnie na czas nagrania. I generalnie jak ją ukorzenić? No trzeba mieć mech, może być zwykły z ogródka mech. I trzeba normalnie posadzić w mchu tą hoję, ale tak, a żeby normalnie tak, takie normalnie małe, białe wypustki, to są korzenie wiszące, a żeby one częściowo były, znaczy się częściowo całkowicie, ale część z nich, żeby była pod mchem, bo nie uda się wszystkich, to trzeba było całą hoję pod mech wsadzić. A ten, a później, później należy utrzymywać mech cały czas wilgotny. I generalnie tak po do dwóch miesięcy już na pewno hoja zacznie puszczać korzenie takie konkretne. Jak zauważymy, że zaczyna coś się dziać, można ją przesadzić normalnie do tego, do takiej doniczki normalnie z ziemią, ale mieszanką właśnie z mchem i innymi rozluź-, rozluźniającymi ziemię materiałami. Ja też dodałem perlitu i kermazytu. I generalnie potem jak już zacznie puszczać, no to wtedy zacznie szybko rosnąć, no i no, no i fajnie. Tutaj normalnie zrobię zbliżenie, wykadruję. Pąk jest centralnie w środku, aczkolwiek jakby ktoś nie widział, to jeszcze wrzucę tutaj zdjęcie. Już się pokazuje. No i właśnie tak wygląda taki pączek. Ale generalnie on się będzie roz-, pojawiał, rozrastał dopiero jak właśnie się przesadzi. Wcześniej właśnie będą tylko korzenie, więc generalnie trzeba delikatnie co jakiś czas odsuwać meszek i obserwować. Ale naprawdę to trzeba robić bardzo delikatnie, żeby nie zniszczyć tej rośliny. To to by było na tyle w tym odcinku Niezwykłej Botaniki Stacha. Zapraszam do oglądania poprzednich odcinków, zapraszam do oglądania następnych odcinków. Zapraszam do subskrypcji, czyli śledzenia mojego kanału na YouTube Stachu Amerykański. Ehm, zapraszam na grupę na Facebooku Fani Stacha YouTube, link jest w opisie. Ja się z Państwem żegnam, do zobaczenia.